Dzień dobry, witam Was. Zapraszam na rozkład dla Strzelca na wrzesień o miłości, o relacjach, miłość, relacje. Co w tych kwestiach karty chcą powiedzieć, na co zwrócić uwagę Twoją. Co jest ważne po prostu. Coś ważnego. Poprosimy Wszechświat w imię najwyższego dobra dla wszystkich. I pamiętamy, że karty to nie wyrocznia i że to rozkład jest ogólny, więc bierzemy to, co czujemy. Poproszę o energię tego, co się kończy i co się zaczyna. Siedzisz w energii takiego jakiegoś smuteczku, z jakiegoś złamanego serca, jakiegoś takiego zagubienia, poczucia smutku emocjonalnego. Tutaj też jest ludzkie ego, jest złym przewodnikiem, czy to twoje, czy tej drugiej osoby, bo na waszej drodze pokazują się ograniczenia, różnego rodzaju bariery, ale to nie jest tak, że to jest nie do pokonania, tylko że Wam przeszkadza, utrudnia tą drogę to takie przesadne koncentrowanie się na sobie, myślenie tylko o sobie i tak by tutaj każda z Was gdzieś jest takie zawieszone na sobie i to Was krzywdzi, to powoduje, że jakaś decyzja nie zostaje podjęta, jakaś miłość jest wystawiona na próbę, obarczona jest ciężarem, są skrywane uczucia, nie mówimy o nich, coś ukrywamy, jest pewne niebezpieczeństwo, jest ryzyko i jest wielkie czekanie, kiedy to się zadzieje, kiedy ja podejmę decyzję, albo kiedy ktoś wobec mnie coś zrobi, wykona jakiś ruch, a on się boi, a on się obawia, a on gdzieś jakby nie czuje ostatecznie tej energii, która by go do tego pchnęła. I mamy taki czas, który się no już wlecze.
Z Tobą, że no, wiem, że powinno się coś zadziać, wiem, że powinnam być bardziej stanowcza, oczekiwać, ale również z siebie dać coś takiego konkretnego, a to się nie zadziewa. I czas taki przeciągania jakiejś struny, oddalania, wyciągania, jakby zwlekania, on odchodzi. Ten rozdział będzie zamykany. Rozdział trudnej miłości. Smutne tutaj są energie, bo tu jest zakochanie. Tutaj serce jest zranione, tu się jest taki, pojawia się żal, ból, nieumiejętność zaakceptowania danej sytuacji i znalezienia w sobie tej energii, aby się z tym pogodzić, że tak jest tak jak jest i żeby to odpuścić i móc iść dalej. Także ja się gdzieś w tym wszystkim tak taplam, męczę się sama w sobie, nie pokazuję tego, nie bardzo rozmawiamy tutaj ze sobą i te tematy już chcą jakby odchodzić od Ciebie, zakańczać się w Twoim życiu, bo one już w jakimś sensie będą albo rozwiązane, zamknięte, czy znalezione będzie jakieś wyjście z tej sytuacji, które doprowadzi do końca tych energii. Ale uważaj na to nowe, w co wchodzisz, bo masz tak mocne energie powiązań z przeszłością. I to jest szczególnie ważne dla osób, którzy mieli gdzieś miłość, partnera, relacje z kimś, z kim przeżyli to szczególnie głęboko. To jest takie karmiczne. I ta osoba jest, nie wiem, odległość was dzieli, może jest gdzieś no, rzeczywiście daleko fizycznie, a tu jest tak jakby jakieś emocje wracały, jakieś uczucia jakby wracały, jakby trochę dla was miesza się ten koniec z początkiem, bo są zakończenia, powroty, taki bałagan tutaj macie. Także intensywny czas, w którym możesz nawet się nie spodziewać jeszcze dzisiaj, że tak wiele się tutaj będzie działo, ale przerabiasz w sobie pewne kwestie z przeszłości. Odrabiasz jakąś lekcję, to jest dla twojego dobra. Masz się czegoś nauczyć, dlatego pewna energia, pewna osoba może do ciebie wrócić, może do ciebie przyjść z czymś, poprosić cię o wybaczenie, poprosić cię o rozmowę taką oczyszczającą, klarującą to, co was łączy, aby podsumować Bo nie macie uwolnienia emocjonalnego, takiego energetycznego. Nie ma, to nie zostało zakończone. Jakby może to w pewnym momencie życia było takie przygaszone, gdzieś schowane, stłumione. Tu są w ogóle takie schowane uczucia, ukryte bardzo, emocje głębokie. Taka głębia uczuć, jakaś miłość jest jakaś taka, która nie doznała spełnienia, nie dostali szczęścia razem, a bardzo tego chcieli. To przychodzi. I jeśli to miałeś z taką osobą coś takiego, to będziesz wiedział, o kogo to chodzi i skąd ta osoba może powrócić i kto to być. Ale dla tych, którzy nie przeżyli coś takiego, to po prostu no, pierwszy raz na swojej drodze możecie spotkać partnera karmicznego, z którym to więź będzie bardzo silna, specyficzna i od razu poczujesz z tym kimś mocne wibracje, mocne połączenie. Tu się zadziewają rzeczy szybko i głęboko, inaczej niż zwykle. To cię ma unosić, pozwolić ci przerobić coś w sobie, to co masz nieprzerobione, tą lekcję, którą masz nieodrobioną, dotyczącą miłości, dotyczącą związku, więc będzie taka szansa. Los tutaj mówi, proszę bardzo, stawiam to przed tobą jeszcze raz. Nie nauczyłaś się czegoś, nie odrobiłaś tej lekcji, wstajesz wezwana tutaj do tej nauki, do odpowiedzi raz jeszcze. Masz pobrać lekcję miłości trudnej. Miłości, która wymaga konsekwencji, wymaga jakichś działań, wymaga radykalnych decyzji. I tutaj jest taka kolejna szansa dana Wam, aby byście mogli coś ze sobą zrobić, przeżyć, zakończyć, żeby tutaj nastał spokój i Wasze takie spełnienie. Więc tu będą takie kwestie bardzo duchowe, rozliczenia duchowe w miłości partnerów. No. Głębokie to bardzo to będzie, no na pewno nie dla wszystkich to, bo to jest specyficzny rozkład. Aniołeczki, co Wy jeszcze chcecie dodać tej grupie, jakie słówko szepnąć? Wypatruj znaku. Widzisz, to wszystko takie duchowe, takie odgórne. Będą się działy rzeczy. Obserwuj to, co się dzieje wokół Ciebie. Będziesz dostawała znaki, będą to sytuacje, przedmioty, osoby, wydarzenia takie nietypowe, więc będziesz miała dany znak który może dać Ci odpowiedź w pewnej kwestii, w pewnej sprawie, albo pokazać Ci drogę, gdzie masz iść, albo co masz zrobić, jak masz się zachować. Dostaniesz znak, więc wypatruj tego znaku, ty go poczujesz. On tak po prostu przez Ciebie przejdzie, przeszyje Cię tak ta energia i będziesz wiedziała, w tym momencie, kiedy to się coś takiego wydarzy, ty dostaniesz wiadomość, że to jest ten znak, że to był znak dla Ciebie, żeby coś zrobić tak, a nie inaczej, albo czegoś nie robić. Więc wypatruj tego znaku, bo jest na pewno Ci potrzebny i wszechświat chce, żebyś o tym teraz wiedziała. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.